Cześć wszystkim!
Cześć wszystkim, z tej strony Klaudia i witamy Was w PERFUCAST.
I Jess. PERFUCAST. Pierwszy zapach, który złamał ci serce. Widzę, że już przychodzi ci przez ciebie cringe.
O matko, nostalgia uderza, słuchaj, jak fala, bo to jest vibe tanich eyelinerów, liceum oczywiście, tego pierwszego zakochania, to znaczy crusha, no powiedzmy, że każdy miał jakiegoś swojego crusha w gimnazjum i liceum. I mam tu na myśli jeden zapach, którego niestety fizycznie nie mamy, ale jest u nas w ogóle na stronie, więc sobie możecie sprawdzić. Mowa tutaj o Calvin Klein Shock.
Przyznam się, że nie wiem, jak on pachnie.
On jest taki właśnie ulepno-słodki, pachnie jak cukiereczki. To znaczy wydaje mi się, że jakbym go teraz powąchała, to by mi się podobał, ale właśnie podobał w kwestii takiej nostalgii.
No.
Jest coś takiego, że masz sentyment do jakichś zapachów, prawda? On jest taki cukierkowy, taki słodziutki, ale taki aż za bardzo i jest trochę infantylny. Weszłyśmy na stronę i przeczytam Wam specjalnie nuty. Tutaj mamy pasiflorę, piwonię, czerwony mak, jeżynę, meksykańską czekoladę, narcyz, jaśmin, paczulę, piżmo, wanilię, bursztyn. Kurczę, może ja go też trochę źle zapamiętałam, że on jest taki super cukierkowy, ale tak go właśnie pamiętam.
No właśnie, bursztyn, piżmo, paczula. To może ciekawe połączenie.
No ciekawe. Jak go powąchacie, to dajcie nam znać w komentarzu.
A chętnie sama bym go teraz powąchała, bo mega jestem ciekawa.
A może go kupię, tak w ramach sentymentu.
Na perfumeria.pl. Ja miałam taki jeden zapach w liceum, którego też tutaj nie ma i zaraz w ogóle go odnajdę, jak on wygląda dokładnie, o jaki mi chodzi. Może ty kojarzysz z Marca Jacobsa, taki czerwono-czarny, taki pół na pół.
Nie mam pojęcia.
To czekajcie.
Musiałabyś mi pokazać, jestem wzrokowcem, kochana. To ty gadasz, to jest Moschino.
Czyli Moschino. Dobra, cofam. Jednak to był...
O.
Byłam blisko. To jest na M i to jest na M.
Też na M.
I faktycznie, przez to, że go nie mam, może wam pokażę. Nie wiem, czy coś będzie widać. To jest zapach Cheap and Chic. Zaraz zobaczmy, jakie były tu nuty zapachowe, bo pamiętam, że on był słodki, ale orchidea, piżmo, wanilia, wetyweria, drzewo sandałowe, lilia wodna, piwonia.
Oj, ale rozbudowane te nuty.
Kwiatowo, słodko, nastoletnio, nie wiem nawet jak to określić, licealny zapach.
Licealny zapach.
Pamiętam go bardzo dobrze. Też chętnie bym go przetestowała, żeby przypomnieć sobie ten zapach.
To były nasze takie pierwsze tak naprawdę styczności z prawdziwymi perfumami, nie tymi dziecięcymi.
Tak. Może niekoniecznie kojarzę akurat ten zapach w kontekście pierwszego złamanego serca, ale to faktycznie był taki pierwszy zapach.
Pierwsze wzloty i upadki licealne, jakieś takie właśnie przeboje z przyjaciółkami.
Pierwszy, tak, dokładnie. I pierwszy weszłam wraz z tymi perfumami w ten świat.
No i po tych naszych licealnych perfumach myślę, że obie uciekłyśmy w zupełnie inną estetykę zapachową. U mnie na przykład takim pierwszym faktycznie drogim zapachem było Versace Bright Crystal. Ja mam tutaj w malutkiej wersji, jest to woda toaletowa, ale faktycznie tamtymi perfumami była duża wersja.